Witam Państwa serdecznie. Disco Torino i Laser Music prezentują nowości 93. Witamy serdecznie wszystkich fanów.
No właśnie, to ja jestem głosem Disco Torino. Głos, mam nadzieję, pozostał ten sam, ale wygląd troszeczkę się zmienił. To są właśnie kasety Disco Torino. Tak wyglądałem 30 lat temu, tak wyglądam dzisiaj. Słuchajcie, mega informacja, Disco Torino reaktywacja. Podobno nie można cofnąć czasu. My cofniemy go dla Was o ponad 30 lat. Nastąpi to 8 października w Poznaniu w klubie Dwa Progi. Wystąpię ja, wystąpi Thomas, gwiazda muzyki lat 90., który zaśpiewa swoje największe przeboje. Za konsoletą pojawi się także organizator tej imprezy, DJ Fąfer, znany pasjonat Disco Torino. Będą muzyczne wspomnienia, dużo dobrej muzyki. Myślę, że będą także wzruszenia. Zapraszam, będzie się dużo działo. 8 października Poznań, Dwa Progi, Disco Torino 80/90.